Siemaneczko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak podczas evencików w gierce Spotify Island zdobyć sobie dwa darmowe itemki. Jest to, moi drodzy, tutaj ten darmowy itemek PHH Patchwork Puffer, właściwie powinienem powiedzieć ubranie 3D i, moi drodzy, drugi itemek Dalgona Coffee. Także takie oto dwa itemy możemy sobie zdobyć i warto tutaj, moi drodzy, podkreślić to, że jeżeli ktoś z was chce sobie te dwa itemki zdobyć, to naprawdę polecam wam sobie je szybko zdobyć, ponieważ są one tylko i wyłącznie dostępne przez pewien czas. Moi drodzy, Dalgona Coffee itemek jest dostępny do, moi drodzy, 6 grudnia, natomiast, moi drodzy, to ubranko 3D PHH Patchwork Puffer jest dostępne, moi drodzy, tylko i wyłącznie do dzisiaj, do 20, moi drodzy, listopada. Taka szybka ciekawostka, moi drodzy, ten itemek nie jest tylko i wyłącznie dostępny dzisiaj przez jeden dzień. Sami wiecie, moi drodzy, ile jest ostatnio na Robloxie eventów, szczególnie sponsorowanych eventów. Pojawia się tak dużo nowych eventów, że no nie nadążam, moi drodzy, wszystkich ich nagrywać na bieżąco i po prostu też jest już aż tak, tak dużo, że zapomniałem w ogóle o tym itemku i dzisiaj, moi drodzy, mi się przypomniało, także nagrywam dla was ten film. Także przepraszam was, moi drodzy, że tak późno nagrywam o tym, jak zdobyć sobie ten itemek, no ale jak, moi drodzy, mówi pewne przysłowie, lepiej późno niż wcale. Natomiast na drugi itemek Dalgona Coffee macie dużo czasu, ponieważ tak jak wam wcześniej wspominałem, jest on dostępny do 6 grudnia, także myślę, że na spokojnie sobie go zdążycie zdobyć. I o tym itemku też w sumie zapomniałem, no ale dzięki temu, że przypomniało mi się, moi drodzy, o tym itemku, to przypomniało mi się też również o tym itemku, więc też oczywiście od razu też nagrywam o tym film, żeby o tym ponownie nie zapomnieć. Teraz, moi drodzy, pokażę wam już, jak sobie te itemki zdobyć i żeby sobie je zdobyć, to musicie pójść sobie tutaj, moi drodzy, gdzie macie, moi drodzy, tutaj speed levele i jak widzicie, mamy tutaj informację, że jak zdobędziemy sobie 3 gwiazdki na, moi drodzy, poziomach 33-37, to zdobędziemy sobie właśnie ten itemek Dalgona Coffee. Także chodźmy sobie teraz, moi drodzy, tutaj. Jak widzicie, moi drodzy, mamy też tutaj jeszcze informację, jak zdobyć sobie, moi drodzy, właśnie to ubranko 3D PHH Patchwork Puffer Jacket. I musimy sobie, moi drodzy, od poziomu 16 do 20 zebrać, moi drodzy, na każdym z tych poziomów monetę, żeby sobie, moi drodzy, ten itemek zdobyć. Także jest to naprawdę bardzo łatwe, tylko wystarczy po prostu dojść sobie tutaj do tych poziomów, moi drodzy, żeby sobie, moi drodzy, te dwa itemki zdobyć. Musimy po prostu sobie dojść do tych poziomów. Teraz, moi drodzy, zanim zaczniemy sobie jeszcze przechodzić te poziomy, to chciałem wam powiedzieć jeszcze jedną ciekawostkę, a mianowicie, moi drodzy, na tych speed poziomach był do zdobycia jeszcze jeden itemek, mianowicie tutaj ten itemek, Screenshot Patchwork Session Hat, ale było to już naprawdę dawno temu, także no myślę, że większość z was sobie być może ten itemek zdobyła. No ja o nim nie nagrywałem poradnika, teraz wam o nim powiem, bo może kiedyś wróci, moi drodzy, bo w tych sponsorowanych eventach często jest tak, że co jakiś czas te itemki wracają i twórcy dają drugą szansę, żeby sobie go zdobyć, a mianowicie, żeby zdobyć ten itemek, to wystarczyło sobie przejść, moi drodzy, 15 pierwszych poziomów, no i zdobyć na nich po prostu, moi drodzy, 40 gwiazdek. Było 15 poziomów, za każdy poziom można otrzymać 3 gwiazdki, czyli trzeba było, moi drodzy, większość, moi drodzy, poziomów ukończyć z 3 gwiazdkami, no i tylko 5 gwiazdek mianowicie stracić. Mam nadzieję, moi drodzy, że mi to wybaczycie, że o nim nie nagrałem, ale no tak jak, przepraszam was za to, moi drodzy, ale no tak jak mówię, nie jestem w stanie, moi drodzy, przy tak dużej ilości eventów nagrywać, moi drodzy, wszystkich filmów. Staram się, moi drodzy, nagrywać dla was jak najwięcej filmów o darmowych itemach, ale po prostu no nie jestem w stanie nagrać wszystkich filmów, a też, moi drodzy, chcę się też skupiać na innych filmach niż tylko na tych z darmowych itemów. Przynajmniej jeżeli chodzi, moi drodzy, o sponsorowane eventy, ponieważ jak tylko pojawi się evencik na przykład RB Battles, oj, moi drodzy, jak będzie sezon trzeci RB Battles, to od razu będę nagrywał poradniki na bieżąco, to wtedy będzie priorytetowe, moi drodzy, i od razu będą się filmy pojawiać. Okej, moi drodzy, nie wiem, co się właśnie stało, ale za to, że, moi drodzy, weszłem sobie do tych speed poziomów na pierwszy poziom, to otrzymałem, moi drodzy, odznakę, która dała mi, moi drodzy, ten itemek, to ubranie 3D PHH Patchwork Puffer. Także nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy twórcy po prostu to zmienili i zapomnieli w grze napisać, że teraz wystarczy po prostu zagrać sobie, moi drodzy, w speed levele, po prostu wejść do portalu ze speed levelem. Także jak, moi drodzy, pójdziecie sobie tutaj i wejdziecie sobie do tego portalu, to powinniście, moi drodzy, otrzymać teraz odznakę po wejściu do tego portalu, która da wam właśnie to ubranko 3D. Także z tego, co widzę, twórcy zapomnieli w grze zaktualizować informację, jak, moi drodzy, ten itemek sobie zdobyć. No i teraz można go zdobyć w inny sposób, po prostu wchodząc tutaj do tego portalu. Także nie musicie, moi drodzy, od poziomu 16 do poziomu 20 zbierać monet, żeby sobie ten itemek zdobyć, tylko wystarczy po prostu, że przejdziecie sobie przez ten portal. No i, moi drodzy, jak to zrobicie, to powinniście, tak jak ja, otrzymać odznakę i wraz z tą odznaką to ubranko 3D. Także w sumie naprawdę bardzo fajnie, bo no dużo łatwiej ten itemek teraz jest zdobyć po prostu za zagranie w te speed levele, za przejście po prostu przez portal. Na wszelki wypadek, moi drodzy, i tak wam później pokażę, gdzie możecie, moi drodzy, zebrać sobie monety na poziomie 16, 17, 18, 19 i 20. Gdyby twórcy gry zdecydowali się przedłużyć ten itemek i zostawić go jeszcze na trochę dłużej, lub, moi drodzy, jeszcze przed jego usunięciem dzisiaj naprawili ten błąd, że trzeba te monety zdobyć, a nie wystarczy tylko przejść sobie przez portal. Dajcie znać, moi drodzy, czy to ubranko 3D wam się podoba. Natomiast, moi drodzy, żeby zdobyć sobie ten itemek Dalgona Coffee, no to już musimy, moi drodzy, sobie te wszystkie poziomy przejść, także ja teraz to będę robił. No i widzimy się już za chwilę, jak, moi drodzy, przejdę wszystkie poziomy i dojdę na ten poziom 33. Jestem już, moi drodzy, na 16 poziomie i za chwilę sobie zobaczymy, czy na końcu będzie do podniesienia moneta, czy będzie tam do zdobycia moneta. Jeśli tak, to na wszelki wypadek lepiej sobie ją zbierzcie, gdyby twórcy naprawili ten błąd, który u mnie wystąpił. A już widzę, moi drodzy, że jest tutaj ta moneta. Także teraz, moi drodzy, tutaj od 16 poziomu do 20 poziomu zbierzcie sobie zawsze na końcu, moi drodzy, monetę, którą ja zebrałem właśnie w tym momencie. Bo być może, moi drodzy, twórcy naprawią ten błąd, żeby zdobyć sobie to ubranie 3D i nie będzie już można go po prostu dostać za przejście przez portal do speed levelów, a moi drodzy, właśnie za zebranie tych wszystkich monet. Tak jak to jest, moi drodzy, napisane na banerze przed wejściem, moi drodzy, do speed levelów.
No i teraz tutaj, moi drodzy, na końcu 20 poziomu znajduje się już ostatnia moneta i jak sobie te wszystkie 5 monet, moi drodzy, zbierzecie, no to, moi drodzy, jeżeli nie otrzymaliście itemka, moi drodzy, tak jak ja go otrzymałem poprzez wejście do, moi drodzy, portalu, do speed levelów, no to otrzymacie go teraz po zebraniu właśnie tych 5 monet na tych, moi drodzy, 5 poziomach. Ok, moi drodzy, jestem już na 33 poziomie i teraz, moi drodzy, musimy sobie od 33 poziomu aż do 37 poziomu zdobyć sobie 3 gwiazdki na każdym z tych poziomów, żeby zdobyć sobie ten itemek. Jest to naprawdę mega, mega ciężkie, ponieważ musimy przejść to w określonym czasie, żeby zdobyć sobie właśnie, moi drodzy, 3 gwiazdki, także będzie to mega ciężkie. W ogóle czas mi zaczął lecieć, a przecież, moi drodzy, jeszcze nawet nie zacząłem tego przechodzić. O, teraz, moi drodzy, się naprawiło, to jakiś bug był chyba. No, strasznie mnie, moi drodzy, czasami ta gra irytuje tutaj, szczególnie tutaj te speed levele. Jak będziecie sobie je przechodzić, to nastawcie się na to, że często będziecie mogli mieć jakiegoś rage'a, moi drodzy, i będzie was ta gra irytować, naprawdę. Spróbujmy sobie teraz to, moi drodzy, przejść jak najszybciej, żeby na każdym z tych poziomów zdobyć sobie 3 gwiazdki. I jest, moi drodzy, meta i powinienem otrzymać 3 gwiazdki. Tak, otrzymałem 3 gwiazdki i otrzymałem również oznakę, moi drodzy, Dalgona Coffee. Udało się, moi drodzy, to zrobić. Udało się, moi drodzy, te poziomy przejść. Także teraz jak odświeżę sobie stronę, to powinienem, moi drodzy, otrzymać ten itemek. I tak, moi drodzy, mam ten itemek, moi drodzy, Dalgona Coffee.
I to właśnie w taki sposób możecie sobie zdobyć, moi drodzy, ten itemek. Powiem wam, moi drodzy, że w porównaniu do tych poziomów wcześniejszych, to te poziomy, moi drodzy, są dużo, ale to dużo łatwiejsze niż te, które musicie przejść, żeby się do tych poziomów, moi drodzy, dostać. Naprawdę. Są krótsze i łatwiejsze, moi drodzy, do przejścia niż te, które trzeba przejść przed nimi. Także te poziomy, moi drodzy, nie powinny wam sprawić problemu, natomiast, no, inne poziomy, moi drodzy, te, które są do przejścia, no, zajmą wam trochę czasu, mogą wam trochę tego czasu zająć. Także w tym odcinku, moi drodzy, to już będzie wszystko. Mam nadzieję, moi drodzy, że ten filmik wam pomógł. Jeśli tak, no to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z Robloxa na moim kanale.